Szpitale mogą chcieć go przyjąć, ale nie mają co zrobić z tym pacjentem dalej. Nie mają gdzie go położyć, nie mają miejsc, gdzie mogliby odizolować pacjenta, który jest podejrzany, a nie można takiego pacjenta, też i rozumiem, położyć z pacjentami, którzy na pewno nie są zarażeni wirusem. Szpital jest budynkiem, jest zbudowany z cegły i nie jest z gumy, nie rozciągnie się, a poza tym do obsługi dodatkowych miejsc potrzebni są też ludzie, a jak już mówiliśmy wcześniej, tych ludzi nigdy nie było w odpowiedniej ilości, a obecnie przez to, że bardzo duża część kadry jest wyłączona na kwarantanny, są zarażeni COVID-em, którzy przechodzą to lżej bądź w stopniu ciężkim, o tym wiemy. Nie ma po prostu kto pracować tak naprawdę w systemie. Spędzili czas od 18 do 9 rano następnego dnia. O 3 w nocy mój zespół pojechał i dowiózł im, wymienił im butle tlenowe w karetce, no bo skończył im się po prostu tlen.
Tak?
Jakiś czas temu przewieźliśmy pacjenta do szpitala bielańskiego i tam czekaliśmy.
Mhm.
Pacjent na szczęście był w dobrym stanie. Natomiast spędził z nami 5 godzin.
A to był pacjent covidowy?
5? Tak, znaczy to był pacjent, który miał objawy covidowe, czyli miał gorączkę, kaszel, niewielką duszność, natomiast nie miał potwierdzonego wynikiem testu.
Every day we have more than we should have patients. So I'm the head of the hospital, of the ward with 36 beds, and we still have 39, 40 patients each day. So every day. And there are a lot of candidates for these beds in our hospital. So I'm afraid we don't.